Witajcie panowie. Serdecznie was pozdrawiam z rezerwatu przyrody. Zobaczcie, w jakich niezwykłych, niezwykle pięknych okolicznościach się znalazłem. No to nastraja mnie refleksyjnie. Siedzę i dumam. Oczywiście jak zwykle o męskich sprawach. Dzisiaj zatrzymałem się na postaci Zachariasza. Spotykamy się z nim na samym początku Ewangelii Łukasza. Charakterystyka tego człowieka jest piękna. Nienaganny, bogobojny, znamienity. Dobry człowiek. Dobre, bardzo dobre rzeczy w naszym życiu nie uchronią nas przed ekstremalnie trudnymi. On i jego żona Elżbieta cierpią. Nie mogą mieć dzieci. Ona czuje się pohańbiona, wyalienowana, odrzucona. A on ma powody, żeby zostawić swoją wiarę Boga. Jednak jest tam, gdzie być powinien i robi to, co do niego należy. Jest kapłanem. Zastajemy go w świątyni podczas wykonywania swoich czynności przy robocie. I tam przychodzi do niego Bóg. Przychodzi ze słowem obietnicy. Będziecie mieli syna. I rodzi się syn. Niezwykły. To Jan. Niezwykły pod każdym względem. Który staje się tym, który przygotowuje drogę dla naszego Zbawiciela. Więc syn obietnicy, który się rodzi, jest rozwiązaniem nie tylko problemu Zachariasza, ale całej ludzkości. Twojego i mojego również. Panowie, chociażby nie wiem, co się działo, jak trudne rzeczy w naszym życiu, jak duże doświadczenia, proszę, bądźmy jak Zachariasz i nigdy, ale to nigdy nie odpuszczajmy. Bądźmy tam, gdzie trzeba, róbmy to, co trzeba, będąc wiernymi Bogu, bo On się nie spóźnia i przyjdzie w końcu ze swoim rozwiązaniem. Nie odpuszczać. To prawdziwie męska rzecz.